Hej, tu funnyblana. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją kolekcję Shopkinsów. Shopkinsy zbierałyśmy od małego. Kiedyś udało się mamie kupić wielką tubę Shopkinsów od koleżanki tylko za czterdzieści złotych. Dlatego kolekcja jest taka duża. Mamy tutaj domek z Shopkinsami, studio baletu, toaletkę, gimnastyczną szafę i food trucka. W domku mamy całą kolekcję łazienkowych. Mi się podoba najbardziej Shopkins gąbka. A na dole w pokoiku mamy Shopkinsy domowe. Lampka, odkurzacz, zmiotka, mikser, a mi najbardziej z tych Shopkinsów podoba się dzbanuszek. Największa kolekcja to jest Shopkinsów jedzeniowych. Moje trzy ulubione Shopkinsy jedzeniowe to babeczka, ciasto i pomidor pokrojony. Ulubione Shopkinsy jedzeniowe to są cukiereczek, truskaweczki, lodziki. Mamy aż trzy laleczki Shopkins i konika. Shopkinsów ubraniowo, butowo, kosmetycznych podoba najbardziej mi się bucik i rolka. A ja najbardziej lubię brokatowego buta, no i sukienkę. Dajcie znać w komentarzu, czy zbieracie Shopkinsy i jaka seria jest wasza ulubiona.
Mamy też serię muzyczną. Moim y, Shopkinsem najlepszym muzycznym jest kaczuszka głośnik. Jest rzadki Shopkins, który świeci w ciemności. Hmm, a ja najbardziej lubię pianino. Piszcie w komentarzach, który Shopkins Wam się najbardziej podoba z mojej kolekcji. Oglądajcie do końca, bo na końcu pokażę Wam, jak niektóre Shopkinsy świecą w ciemnościach. A, i zapomniałam Wam pokazać moje superaśne autko Shopkins. Kto tu jedzie? Torebka? Tak, to torebka. O, serk zmierza do domu i staje na wagę. <gasps> Chyba jest trochę tłusty. Troszeczkę mi zimno. O, mimo że trafiliśmy kilka powtórek, to Shopkinsy są zadowolone, że mają swoich kolegów.
Dwa, tra la la.
Misiowe czekoladki. Miam, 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 miam. Tim, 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 tim. Pianinka. Miam. Kukurydzę mam. Kalosze, no proszę, kalosze.
Ahoj, przygodo, to ja płynę łódką z moim bratem bliźniakiem.
Drzewo koło drzewo zaraz będzie las. Ha, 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 jestem sobie koszuleczka. To już chyba wszystko, co mogę wam powiedzieć o moich Shopkinsach. Tak świecą nasze Shopkinsy! Mam nadzieję, że podobał wam się nasz odcinek mega duży Shopkinsów. Pamiętajcie, żeby zostawić dużo, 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 dużo łapek w górę i subskrypcję. Bo dobijamy do dwóch tysięcy, ok? Ja wszystko widzę, kto mnie subskrybuje. I wysyłam wam buziaczki, pa! Pozdrowienia dla Martynki z mojej klasy, która ostatnio miała urodziny.